Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Prima Aprilisowych Gierek. E, ogólnie rzecz biorąc, Wargame, Wargaming uruchomił taką bardzo fajną, zabawną grę, czyli World of Warships Ocean Drift. Właśnie z okazji Prima Aprilis. Yy, przyznam się, że World of Warships nigdy nie grałem, ale w tą gierkę sobie z tej okazji jak najbardziej zagram. Tu mamy chyba jakiś, nie wiem, czy to mam... Aha, to jest chyba jakiś filmik początkowy, co się wydarzyło. Znowu nie ma dźwięku. Chyba dźwięk nie był zaplanowany w tej produkcji. Czyli jest sobie kapitan i nagle coś pierdolnęło. Okazało się, że wlot, flota kapitana Bladiego go atakuje. Czy coś takiego. Challenge accept, powiedział kapitan. Pierwszy. No dobra, to się zabawimy. Czyli tak się, czyli tak. Tu tak się poruszasz i tak się puszcza torpedy. Poczekaj, a ja jestem tutaj. Poczekaj, to jak to się gra? To takie... A, to tylko tak... To przejebane chyba. Jeee, rozpierdolony. A właśnie nie wiem, a, bo to jeszcze punkty są. Czyli widzicie, krótko mówiąc, polega na to na... Ciekawe, czy to może grać w kopie. Chyba nie, co nie? A szkoda. Przecież ta gra idealnie się nadaje na kooperację, proszę państwa. Ups. No nie, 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 przegrałem. A to jest jakieś koło ratunkowe. Myślałem, że się uda. Ahaha. Poczekaj, to trzeba tak. Jep, jep, jep. Jep, jep, torpedy. Jep. <coughs> Czyli krótko mówiąc, kolejna taka mini gra. Wiecie, czego mi w tej grze... W ogóle te, te statki w ogóle mnie nie atakują, jakieś słabe są. No i dostaję od razu punkty, dostaję. Strasznie słabe. No nie, sam się chyba wysadziłem. Ogólnie rzecz biorąc, właśnie brakuje mi tego, że... Mm, Okej, fajnie. Tylko że szkoda, że w tej przypadku nie można grać na przykład z kimś. To mi brakuje. Jest to mini gra, taka mini gierka wykonana właśnie przez Wargaming. No i wszystko fajnie, co nie? Ale szkoda, bo widzicie, taka gra z botem, no jest trochę nudnawa, ile można, no. O Boże, znowu się z nimi stuknąłem.
Aha, i te koła ratunkowe to ogólnie są życia, co nie? Więc tak elegancko stosunkowo. Nie, no ogólnie bardzo prosta gra, no i mi się wydaje, że nie ma szans, żebym przegrał z tymi botami. Najlepiej to by było, gdybyśmy na przykład zagrali sobie w kilka osób, co nie? O, widzisz, mój punkt to jest tyle i o, pojawiła się chyba inna mapa, czy mi się tylko wydaje, chyba jakaś taka trudniejsza. Dobra, no to co, damy radę, co nie? Damy radę. Bladii nie da rady? Dlatego też będzie trzeba dodać jakąś chyba muzyczkę, bo tak sucho, na sucho to aż słabo. Jakąś taką wesołą muzyczkę dodamy. Żeby coś, wiecie, coś tam pogrywało w tle. Znaczy wy jak, nie wiem, jeśli dodałem, to powinniście coś słyszeć w tle. Tum, tum, tum. No, w każdym razie gra... Powiem wam, że w Pac-Manie bawiłem w Pac-Manie od Google'a, bawiłem się chyba troszkę lepiej niż w tej grze. No ale na upartego. I właśnie, brakuje mi tu trybu multiplayer. To byłby rozpierdol. No nie, znowu się stuknąłem i ostatnie życie mam, tu jest dodatkowe, dobra. Musimy być troszkę ostrożniejsi. Jeb, torpeda! A, gincie! Ja nie mam też limitu, a, ja nie mam limitu też w ogóle tych torped, więc patrzcie, mogę tak stać i sobie nabijać punkty. Takie boty są głupie. A czemu oni na siebie nie wjeżdżają? No wypierdalać stamtąd, chcę punkty zdobyć. I się respią cały czas w jednym miejscu. Patrz, nic tylko rozwalać, no bez sensu, gra jest zbugowana. Twórcy jej ewidentnie nie dopracowali. Dobra, musi, muszę zrobić, żeby oni właśnie wyszli z bazy, żebym ja tu przejął stery. Jeb! Tak się gra. Uhu, och, czyżbym już ukończył grę? Czyli to nie, o, ja jestem tym kapitanem jednak, zmieniłem zdanie, bo ten wygrywa. To jestem kapitan Bladii. Kapitan Bladii atakuje! Teraz już trzy statki. Poziom trudności cały czas rośnie. Widzicie, że żarty ogólnie rzecz biorąc się skończyły, co nie? Cały czas tutaj poziom trudności rośnie. No ale kurwa, damy radę, co nie? Bladii by nie dał kurwa rady? Da radę. O nie, chcą mnie zatotoczyć! Ujeb! Z grubej rury. Ciekawe, czy będą potem jakieś takie, wiecie, statki, na przykład, które e, będą we mnie też strzelać, bo na razie są tylko takie statki, które tylko ja strzelam. No to wiecie. Takie statki to żadne wyzwanie tak naprawdę dla mnie. A może później będą właśnie takie bardziej złożone statki. Że na przykład, no, będą we mnie też strzelać. No i wtedy to może już być trochę masakra. Ogólnie ten kapitan, nie wiem jak go nazwiemy. Kapitan Max się już denerwuje. <laughs> Kapitan Max. <laughs> Kapitan Max się już denerwuje, bo kapitan Bladii wygrywa. No, no, no tak to jest czasami. <laughs> Ale nie, przydałoby się, przydałoby się na przykład tutaj jakaś taka rywalizacja, co nie? To byłoby fajne.
A tak to tylko ja gram. A i tak wygram. Mam przewagę. Znowu jest ta sytuacja, że oni się gdzieś na środku respią. Ja teraz muszę poczekać, jak oddalą się stamtąd, żebym mógł przejąć ich punkty. No nie, nie mogę ich zabijać, bo się wtedy respią właśnie w tym środkowym punkcie. Muszę poczekać, jak opuszczą swoje stanowisko snajperskie. Tylko jak ich do tego zmusić? Tego kurwa nie wiem. No idźcie stąd! Mam misję do wykonania, już wypierdalać! Krzyknął Bladii i wypierdolili. Ja, niespodzianka! <laughs> Kurwa, jeden punkt mi tam został. Je, jakim cudem! No to zjebałem. Dobra, spróbuję ich tu jakoś otoczyć. Ej, tu jest dźwięk chyba. Nie. A nie, bo dźwięk jest tych strzałów. Ja się zastanawiam, że myślałem, że jakaś muzyczka może tu jest, a widzę, że kurwa nie. Dobra, jest, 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 będzie, będzie punkcik, będzie punkcik, będzie punkcik, jest! Punkt zdobyty, kapitan Bladii znowu na prowadzeniu! Damy radę, co nie? <clears throat> Damy radę. Czyli tak, no, no najstrategiczniej byłoby oczywiście przejąć punkty niby środkowe, ale no, ogólnie troszeczkę się już wprawiłem, zauważcie, że już praktycznie nie ginę, co nie, ale ogólnie ja tutaj tak strategicznie, nie zabijam ich tak za bardzo też, dlatego, że oni się respią na środku, a ja te punkty środkowe chcę też zdobyć. No i kurwa, co ty tu jakieś jaja se robisz? Ja masz! Jeb, z grubej rury. I punkty środkowe właśnie zostały zdobyte. Dobra, czyli jakiś tam jeden punkt strategiczny zdobyty, co nie? Teraz już strategicznie się staram grać. Trzeba zawsze właśnie pamiętać, gdzie, jeb, gdzie oni się respią, bo kiedy oni się respią w jakimś mało strategicznym miejscu, to może znaczyć... O nie! Flota mnie goni! Jeb! Z, z tych, z karabinków! Takie... Jeb! Dwa na jednym o, kotlecie! Kapitan Max znowu się denerwuje. <laughs> Kapitan Bladii zwyciężył! Uhu! Dobra. Poziom trudności wzrasta. Cztery statki. Czy kapitan Bladii poradzi sobie z czterema statkami? No to chyba pytanie retoryczne było. Oczywiście, że sobie poradzi. Nie ma dla kapitana Bladiego żadnego wyzwania. Kapitanem trzeba się urodzić. A tak się składa, że ja kapitanem się urodziłem. Jeszcze kiedy byłem w koszyczku, mama już wiedziała, że w przyszłości będę słynnym kapitanem. Właściwie już byłem kapitanem. Od razu. Miałem najwyższy tytuł. Jeszcze za niemowlęcia. Tak było.
Tom, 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 pływać. Boże, jak się ich tu namnożyło. A, zostaw mnie, szatanie! Się namnożyło ich tu troszeczkę. Jeb! Haha, niespodzianka. Dobra, tego ominiemy. Jest szansa, uwaga. Je! O kurwa, nie trafiłem. Jeb! Oddawaj punkt. Jeb, jeb! O kurwa, czemu się respisz tam, gdzie miałem popłynąć? Niedobrze. Ostatni punkt do zdobycia. Zaryzykuję. Kapitan Bladii! Cztery statki, kolejna mapa. Ciekawe, czy to w ogóle ma jakiś koniec, co nie? Czy to się przejść da? My przejdziemy tą grę dzisiaj. To jest gra strategiczna. To żarty, to żarty. Jeb! Żarty, o kurwa. Jeb! Żarty tutaj się skończyły. To nie jest gra dla lajków, o nie. To jest gra dla prawdziwych wojowników morskich. Tylko najlepsi przetrwają. Chcesz mnie, chciał mnie tu zajść w tym zaułku śmierci, ale na szczęście uciekłem. Co jakiś czas ich tu rozpierdalam. Jeb, o, zmasowany atak! Odpornyś? Patrz, odporny na strzały. No to mamy przejebane. Jeden z tych statków jest odporny na moje pociski. To może nieco utrudnić zadanie, zwłaszcza tu na środku. Ale zaryzykuję. Przejmujemy punkty! Jest, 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 jest! Punkty środkowe zostały przejęte. Bardzo dobrze, strategicznie to załatwiłem. Jeb! Jeb! Pierdol się! Spierdolamy! Ślepy zaułek. Jeb! Nigdy mnie nie dorwiesz! Kapitanie Maxie! <laughs> Nie mogę po prostu z tego. Za każdym razem, kiedy to mówię, to się śmieję. No bo to jest zabawne troszeczkę. O nie! Uff, ale ich oszukałem. Jeszcze tutaj. Jeb, jeb, o nie, nie dorwiesz mnie! Dobra, jeszcze jeden punkt. A, jest! Kapitan Bladii znowu wygrywa! Patrz, już Max jest, zaczyna być smutny. O, no, no, no. O, zima nastała. Mroźne czasy nastały. Co nie, bo ja już przez kilka lat tutaj waltoczę wojnę, co nie? Kapitan Bladii taki się nigdy się nie poddaje. Ale w zimie też dam radę. W ogóle mam pięć kół ratunkowych, więc kurwa, cokolwiek by się wydarzyło. Zawsze jest szansa na ratunek. Łatwa gra, łatwa, ja nie wiem po prostu. Dobra, tutaj wjedziemy sobie w zaułeczek. Je! O kurwa, nie wyszło. Jeb! Chciałem jakoś tak, nie, no nie wyszło. Chciałem kogoś rozpierdolić, ale niestety wszyscy spierdolili. Jeb! Nareszcie. Dwóch na jednej patelni.
Hmm. Tutaj ten środek jest bardzo dobrze strzeżony. To jest taka, takie jakby centrum ich dowodzenia. Nie! Kurwa, jak mi wjechał czołowym. Hmm. Ale nie, nie tracimy nadziei. Kapitan Bladii nie poddaje się nigdy. Ma, kapitan Max nie wygra. O nie, nie, nie. <laughs> Jeb! Jeb, z karabinku! Ej, nie, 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 no za dużo was tu. Jeb, z karabinku. Dobra, spierdalamy stąd. Oni muszą się wycofać. Poczekamy, o nie, nawet mają koło ratunkowe, trzeba je uratować! Za koło, nie! Spierdalamy, żartowałem. No już, wynocha stąd! Nie mam co zrobić tu. Jeb, bożeż ty! Przez, przez ten, przez ląd załatwiłem w ogóle. Jeb! To ten duży taki okręt, zauważ, tutaj jest. Ej, ciekawe, czy on też strzela. On chyba też strzela, co nie? Tylko że się boi na razie mnie. Kurczę, jak, jak tam do nich podejść? Jakoś taktycznie trzeba. Trzeba poczekać, jak pójdą na zwiat. A wtedy dorwiemy ich. No chodźcie tu! Nie bójcie się, kapitan Bladii nie zrobi wam krzywdy. No wychodźcie ze swojej fortecy. Tylko na to czek. No patrz, patrz, i się tam kurde mnożą tylko. No kurde, no! Ile tam można na was czekać? No już wypierdalać stamtąd. I to natychmiast. Nie no kurwa. Jeszcze tu w pościg muszę wpadać. Dobra, będzie trzeba się podkraść. A chuj. Tum, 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 tum. Ostatni ten. Pilnowany przez najsilniejszego grubasa w ca... O, grubas mnie ściga. No to się zabawimy. Chodź na solo, grubasie. No chodź. Co, tchórzysz? Dobra, szybko. Tum, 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 wy, wy, ten, wy, wyciągnąłem go z kryjówki. Został tylko jeden. I ostatni też został wyciągnięty? Nie, chuj. Się trzyma. No i patrzcie, no chodźcie tu, wychodźcie stamtąd wszyscy. Ej, ty, czerwony, no nie wracaj na pozycję. No wypierdalaj stąd. No. No już! O nie! Tak się ze mną bawisz? No to punkt jest mój, kapitan Bladii! Dobra, środkowe punkty zawsze należą do najtrudniejszych, ale zajmijmy się na początku sprawami odrobinkę prostszymi. Jesteśmy już praktycznie przy końcu gry gry, więc... No. Więc przygotujcie się, że to może być niedługo zakończenie. Jakieś epickie, jak mnie mam. Dobra, tych środkowych... Na, ty, na tych środkowych gówniarzy musimy uważać. Jeb! Patrzcie, on się tu respi. Kurwa, niedobrze. No patrzcie, próbuję go ominąć, to chuj. Nie chcę, nie, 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 no masz! O nie! Uff, uff. Mało brakowało i by mnie rozwalili. To jest w ogóle ślepy ten. Ślepy strumyk, ślepa ten, ślepa dolinka. Dobra, oni zaczęli mnie gonić, się wkurwili.
Jest i największy grubas. Ale we mnie nie strzela, to nie jest z niego taki grubas, jaki na początku mi się wydawało. Ale dobra, wyciągnąłem go z jego kryjówki. Teraz jest szansa, żeby uderzyć w środek. Zrobimy to strategicznie. Pełna moc! Dobra, chuj. Mały i średni nad, nadal pilnują środka. Ale do niego pomału podchodzę. Choćby miał zginąć! Dam radę! Przejmuję punkty. Jest, jest, jest! Kapitan Bladii! Uhu! Kapitan Max już się wkurwił. No dobra. O, jest i... jest i, jest i kap, statek kapitana Maxa. Czyli to jest już finał, co nie? Patrzcie na niego, no. Kapitan Max ma bardzo dobry statek. Też kurwa strzela torpedami. Nie będzie łatwo. Ale kurwa, nie ma rzeczy niemożliwych. Nie! Kurwa mać! Zderzyłem się z czołowo. Ale nie szkodzi. Jeszcze to wygram. Jeb, skorobinku! Mam refleks szachisty, więc nikt ze mną nie wygra! Kapitanie Maxie, yeah! <laughs> Haha, pozałatwiłem raz kapitana Maxa. Bo można przez ściany strzelać, zauważyłem. A, jest! Mało brakowało! Tum, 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 tum. Hmm. Wkradam się, wpierdalam się do ich bazy. Dobra, punkty zostały niektóre, dobra. Teraz ich ba, teraz jedyna szansa. Yeah! O kurwa, zrespili się tu. Tego się nie spodziewałem. Wraz z kapitanem Maxem się zrespili. Kurwa, tak mało brakuje. Tak blisko do sukcesu. Trzeba ich wynu- wynurzyć z tej kry... Trzeba ich ten, zabrać. O, jest koło ratunkowe. Kurwa, zabrali. Aaaa! Teraz! A nie! Dobra, miałem koło ratunkowe. Nadal zostały dwa punkty. Kapitan Max nadal pilnuje tego te swojego terytorium. Ale za chwilę go stamtąd wyciągniemy. Kapitanie Maxie, chodź na solo. Jeb, uniki morskie. No chodź, kapitanie Maxie, co tchórzysz? O, wyszli, wyszli, dużo wyszło, ale nadal dwóch zostawił. Kapitan Max mnie ściga chyba. Ale gówno zrobisz. Ale ja cię wyciągnąłem tylko z pułapki, znaczy z tego gówna. Żeby przejąć punkty, teraz jest szansa. Nikt nie pilnuje głównych punktów, szybko! Nie dostaniesz tych punktów, jest! Co, jeszcze koniec? Jeszcze z nim walka? Myślałem, że to już koniec. Dobra, jeszcze jedna rundka. I to już będzie, nie, to już będzie kurwa ostatnia runda. To już musi być ostatnia runda. No kurwa, kapitanie Maxie, ile można? Dobra, kapitan Maxie, to musi być już ostatnia runda, dobra? Ustaliliśmy?
<clears throat> Nie jest łatwo walczyć na tych oceanach, o nie. Ciężkie bitwy, muszę wam powiedzieć. Bardzo ciężkie. Ale kapitan Bladii nigdy się nie poddaje. Kurwa, ale się was tu namnożyło po prostu. Pierdolnięcie. Pierdol... A miało być... Ej, to on ma tam... Nie, myślałem. Ach. Będzie ciężko, będzie ciężko, już widzę, że jest ciężko, kurwa. Podejść do tego środka będzie w chuj ciężko. Jeb, tylko tak wiesz, napierdalać. Ale chuj. Jeb, jeb, z karabinków, jeb, zniszczę was! Dobra, spierdalamy, za dużo ich tutaj. Za dużo w jednym miejscu, muszą się rozdzielić. Kurwa, nigdy się nie rozdzielą. No po prostu nie do rozdzielenia są. Jak to zrobić? Jak pokonać kapitana Maxa? Nie wiadomo. Nie no nie, dobra. Chowam się w mojej fortecy. Poczaimy się trochę, poczekamy jak się zrobi trochę swawolniej. Ruszają w pościg! Kapitanie Maxie, oszukałem cię! O nie! Krzyczy kapitan Max. On biegnie do mojej fortecy! Tak, kurwa! Moje punkty! Tak, teraz siła jest po mojej stronie. Szybko łapcie go, on kradnie moje skarby! No kurwa, jak się sam wysadziłem? On kradnie moje skarby, tak kurwa, kradnę wasze skarby! Jeb! Wasze skarby teraz są moje! Gincie! Dobra, wezmę jeszcze koło ratunkowe tak na wszelki. Gincie od mej mocy! Jeb, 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 z karabinku! Moje punkty! Jest! Kapitan Max został pokonany! Zwycięstwo! Uhu! <laughs> A, dobra, tak właśnie prezentowała się gra World of Warships Ocean Drift. Mam nadzieję, że się podobał. Kapitan Bladii zwyciężył. Siemaneczko!